Podczas opuszczania więzienia na drodze nie widziałem praktycznie nic oprócz gnijących ciał zombiaków. To była największa operacja, jaką kiedykolwiek przeprowadziłem. Wyczyszczenie tego miejsca zajęło mi niemalże cztery dni i mimo że nie spotkałem żywej załogi, to przynajmniej wracam dobrze opancerzonym wojskowym samochodem. Chociaż gdybym miał tutaj przyjechać tylko po to, by pochować żołnierzy, którzy walczyli o zbawienie tego świata, zrobiłbym to bez zawahania. Teraz natomiast czas wrócić do domu. Nie zatrzymywałem się nawet przy bazie wypadowej, ponieważ cały ekwipunek miałem ze sobą. Zanim opuszczę miasto i wyruszę w drogę powrotną, potrzebowałem zajechać w jedno miejsce. Będąc tu ostatnim razem, nie miałem miejsca w bagażniku, a brakuje mi kilku rzeczy w bazie. Podjechałem pod samo wejście do remizy strażackiej, po czym rozejrzałem się dookoła. Kiedyś to miasteczko tętniło życiem, a teraz nawet nie przybłąkały się tu żadne trupiaki. Czułem się trochę jak w opuszczonym mieście. Nie będę jednak narzekał, bo walki ostatnimi dniami miałem co niemiara. Korzystając z chwili spokoju, napiłem się wody z kranu oraz zjadłem puszkę fasoli. Później wszedłem na salkę treningową tego obiektu i właśnie stąd zamierzam pożyczyć osprzęt. Mój pokój do relaksu i ćwiczeń jest w tym momencie ubogi, dlatego zrzuciłem z siebie cały ekwipunek, a następnie złapałem za bieżnię oraz przeniosłem ją do samochodu. Była tu jeszcze ławeczka do wyciskania, aczkolwiek uznam, że sama maszyna do biegania mi starczy. Zanim wsiądę do samochodu i odjadę, postanowiłem zahaczyć o sąsiednie domki, aby przyszykować sobie trochę jedzenia na podróż. Przeskoczyłem przez płot i zacząłem plądrować budynki. Pierwszy dom, następnie drugi, a potem trzeci. Pakowałem znajdywane puszki do plecaka, ale jedna rzecz mi tu nie pasowała. Tu naprawdę nikogo nie było. Nawet przez chwilę przeszło mi przez myśl, aby tutaj zamieszkać, aczkolwiek włożyłem tyle pracy w swoją bazę na odludziu, że nie ma opcji tego zostawić. No chyba że zostanę zmuszony. Odznaczyłem odwiedzone miejsca na mapie, a później pobiegłem w stronę samochodu. Odpaliłem silnik i wyjechałem w drogę powrotną. W tym momencie już się ściemniało, a zegarek wskazywał okolice osiemnastej. Myślałem, że dzisiaj uda mi się trochę szybciej stąd wyjechać, ale czy tak właściwie gdzieś mi się spieszy? Obecnie nie mam jakiegoś konkretnego celu na horyzoncie, dlatego trzeba dać sobie trochę odpocząć. W schowku żołnierze mieli kilka kaset, które najprawdopodobniej umilały im podróże. Włączyłem jedną z nich, podkręciłem głośność i jechałem w stronę domu.
Po dwudziestej drugiej udało mi się bezpiecznie dojechać do domu, aczkolwiek kosztowało mnie to sporo wyrzeczeń. Kiedyś takie trasy zabierały mi dwa dni, natomiast znam już główne drogi praktycznie na pamięć, więc mogę już jeździć z zamkniętymi oczami. Mój organizm potrzebował wielu różnych rzeczy do szczęścia, ale oczywiście pierwsze co zrobiłem, to zapaliłem papierosa. Potem łyknąłem wody z dystrybutora, zjadłem kolację w kuchni, a następnie zacząłem się rozbierać. Moje plecy były obolałe od noszenia broni na plecaku, ale bez tego bym sobie nie poradził w więzieniu. Dzisiaj nawet przez myśl mi nie przeszło, aby się jeszcze rozpakowywać, ponieważ nawet nie miałem siły się obmyć, stąd też zaraz wszedłem do sypialni oraz położyłem się do łóżka. Punkt dziewiąta, ruszyłem pod okno mojej sypialni. Ach, jaka piękna okolica i ogród, choć trochę porosło mi tu krzewów, więc konieczna będzie wycinka. Nie chcę się człowiekowi marnować na to czasu, ale zawsze to kilka darmowych kawałków drewna. Na dole zjadłem coś z lodówki, popiłem to wodą oraz ruszyłem do rozpakowywania samochodu. Większość sprzętu to był arsenał, dlatego wszystko praktycznie nosiłem do zbrojowni. Naszyjniki zebrane od pochowanych żołnierzy postanowiłem położyć na biurku w pokoju radiowym, aby tego przypadkiem nie zgubić. Mało tego, katana po ostatnich starciach była w kiepskim stanie, więc trzeba było ją naprawić. Złapałem za kilka arkuszów blachy z półek w garażu i pomajstrowałem przy broni. Ponownie była zdatna do użytku, dlatego może wrócić na swoje pierwotne miejsce w zbrojowni. Na zewnątrz rozpadał się całkiem mocny deszcz, a to oszczędzi mi trochę pracy w ogródku. Musiałem dolać paliwa do agregatu, natomiast nie chciał skubany z powrotem odpalić. Już raz go naprawiałem, ale jak widać ponownie się zużył. Okresowe oględziny są naprawdę ważne, bo nie chciałbym, aby to cholerstwo wybuchło mi pod domem. Dzięki pogodzie roślinki może były nawodnione, ale tak czy siak trzeba je sprawdzić. Trzy z nich okazały się chore, więc klasycznie usunąłem je. Coś ostatnio te choróbska dosyć często się pojawiają, a mi się to średnio podoba. Ostatnie wydarzenia były pełne akcji, więc w domu czułem się trochę znużony. Złapałem za kilka paczek chipsów i postanowiłem obejrzeć jakiś film. Zacząłem przeglądać kasety w szafce i w oko wpadł mi jeden tytuł. Jesteś trupem. Idealnie pasował do dzisiejszych realiów, więc włożyłem to do odtwarzacza, a potem usiadłem przed ekranem.
Nie był to może film na Oscara, ale zawsze to trochę rozrywki. Chociaż na chwilę mogłem zapomnieć o otaczającej mnie rzeczywistości. Chwila relaksu już była, więc dla zachowania równowagi czas na trochę pracy. Złapałem za siekierę z warsztatu, a potem rozpocząłem porządkowanie podwórka. Po takim wysiłku koniecznie musiałem się przemyć. Kiedy wyczyściłem siebie oraz ciuchy, wrzuciłem na ząb kilka pomidorów, a potem zacząłem pakować się na jutro. Cały najpotrzebniejszy asortyment w bazie już mam, więc teraz mogę pozwolić sobie na przyjemności. Muszę zadbać o miejsce na przetrzymywanie alkoholu, dlatego jutro wyjadę po barek. W sypialni zacząłem palić papierosa i była to ostatnia czynność, którą wykonałem dzisiejszego dnia. Obudziłem się, zanim jeszcze wstało słońce, ale nie zwlekałem ani chwili i ruszyłem na dół. Wyszedłem na zewnątrz, natomiast kiedy zobaczyłem pogodę, od razu odechciało mi się jechać. Zjadłem na śniadanie parę pomidorów, aczkolwiek zanim wyjadę z posesji, zapomniałem wczoraj zrobić jednej rzeczy. Miałem przecież jeszcze jeden sprzęt w bagażniku, który musiałem wypakować. Postawiłem bieżnię w rogu, ale teraz nie mam za bardzo czasu jej testować, więc zrobię to już po powrocie z miasta. Pozbierałem cały swój ekwipunek, następnie zamknąłem dom oraz wsiadłem do ciężarówki. Ma ona całkiem pokaźny bagażnik, stąd też powinno się wszystko zmieścić. Po drodze porozjeżdżałem kilka łażących trupów, choć wiem, że za dużo to nie da, bo tak czy siak przywędrują tu kolejne. Zaraz byłem na obrzeżach miasta i zacząłem się zastanawiać, gdzie mógłbym podjechać po meble. Przypomniało mi się, że po drugiej stronie miasta, obok sklepu z bronią, znajdował się całkiem spory bar, a ja zacząłem jechać w tamtym kierunku. To już niestety nie Rosewood i dookoła kręciło się trochę zombiaków, więc tutaj będę już musiał użyć broni. Zaparkowałem pod drzwiami, zgasiłem silnik oraz podszedłem na bok budynku, gdzie zauważyłem zostawione przeze mnie kiedyś śmieci. Później zacząłem strzelać do nadchodzących wrogów.
Po skończonej strzelaninie chciałem najpierw udać się do sklepu z bronią, aby może zabrać jakieś pozostałości amunicji. Niestety, zostawiłem tu tylko naboje, z których nie korzystam, więc zacząłem wracać pod bar. Tutaj obejrzałem budynek z każdej strony, aby być w stu procentach pewnym, że jest czysto, po czym chciałem wejść do środka, aczkolwiek drzwi były zablokowane. Było to trochę dziwne, bo już tutaj kiedyś byłem, natomiast udało mi się wejść oknem. Tutaj rozwaliłem głowę jednemu zarażonemu, a gdy z tej strony drzwi też się nie chciały otworzyć, po prostu je wyłamałem. Odłożyłem cały ekwipunek na jeden ze stolików i ruszyłem do pracy. Niestety dwie ścianki barowe były w słabej kondycji i się roztrzaskały, a jedna mi nie wystarczy, dlatego musiałem znaleźć jeszcze jakieś miejsce. Zabrałem jeszcze tylko dwa stołki, wrzuciłem to do bagażnika, po czym wyjechałem w poszukiwaniu innego baru. West Point jest całkiem spore, więc byłem przekonany, że jedna taka miejscówka to zdecydowanie za mało jak na takie miasto. Okazało się, że miałem rację, bo dosłownie rzut beretem zauważyłem kolejny lokal. Przytrzymałem się, ale tu również zanim wszedłem, zmuszony byłem użyć siły. Ten bar był jeszcze większy i jeszcze lepiej wyposażony. Niepokoiły mnie jedynie stuki dochodzące z niewiadomego miejsca, ale finalnie doszedłem do wniosku, że to gdzieś na górze i postanowiłem się nie przejmować. Do szczęścia brakowało mi tylko lewej ścianki, choć i tak nawet gdybym chciał, to bym więcej nie zmieścił. Kiedy to zapakowałem, napiłem się wody i uzupełniłem butelkę, następnie odznaczyłem budynek i wyjechałem w kierunku domu. Godzinka drogi i lekko po osiemnastej byłem już pod domem. Zanim wjechałem do środka, musiałem przestawić samochód wojskowy, którym delikatnie zahaczyłem o bramę. Na szczęście nie została na nim nawet ryska, a później podjechałem vanem pod garaż. Przeładowałem wystrzelane magazynki w zbrojowni i w tym samym miejscu zostawiłem swoje rzeczy. Szybki podwieczorek, a później ostatnie spojrzenie na salon z fajką w buzi. Pierwsze co zrobiłem, to przestawiłem fotel, aby móc tam zmieścić nowe meble. To samo zrobiłem z butelkami bourbonu spod kominka. Następnie postawiłem lewą ściankę. Zostawiłem miejsce na prawą część, ale kiedy próbowałem ją tu wcisnąć, cały czas o coś zahaczała. Tyle się z tym męczyłem, że postanowiłem odpuścić i postawić po prostu tak jak weszła. Później będę nad tym myślał, bo dzisiaj byłem już zmęczony. Do pokoju na górze również dostawiłem meble, pinballa oraz stół do bilarda, na którym położyłem bile.
Na końcu postawiłem dwa stołki w salonie i na półkach poustawiałem butelki z alkoholem. Na sam koniec uczciłem swoją dzisiejszą pracę kilkoma piwkami.